Powitać Państwa, uf, z tej strony Piesełał, a to kolejny odcinek z gry Astroneer. Tak, kolejny odcineczek. Jak za każdym razem to mówię, to się dziwnie czuję, ale też czuję satysfakcję, że wow, dotrwaliśmy kolejnych momentów wspólnie i możemy dalej eksplorować naszą planetę. I planety w sumie. Także więc, jak widzicie, nasz kolega tutaj przywitał was też również. Jak on się tutaj nazywał? Enioki? Czy coś w tym deseń? Enioki. Możecie też napisać w komentarzach, jaką nazwę na pewno mu chcecie, bo ten towarzysz będzie raczej towarzyszył nam bardzo często podczas wypraw, więc tak. Będzie to jeden z najbardziej częstych używanych gastropodów. Dobra, przechodząc też do takich rzeczy bardziej informacyjnych, muszę wam podziękować za to, zwłaszcza znajomym. <laughs> Za aktywność, jaką zrobili i za to, że wow, naprawdę nie spodziewałem się tego, co zrobicie. Jestem niezmiernie zaskoczony. No i co? Możemy przechodzić powoli do gierki. Jak widzicie, dzisiaj ogarniamy sobie nam. Tak, nam musimy sobie ogarnąć. Do nam potrzebujemy. Natomiast gość chce zrobić zdjęcie, to musimy, no niestety będziemy musieli wylądować gdzieś w Sylwii czy coś, żeby odebrać. Ale potrzebujemy zbiornik wodoru do nam i azot do nam oraz inne rzeczy do nam. Wolfram mamy, tytan mamy, grafit mamy. Więc potrzebujemy tylko i wyłącznie azotu, który się tutaj robi. Dlatego musimy na niego poczekać jak na złość. Tak. O, przy okazji zbierzemy nasionka dla naszego towarzysza podróży. Fajnie, bo to już są już nieszkodliwe roślinki. Naprawdę, wow, super. Mamy tutaj dwa ORTG, może by się to przyspieszyło jakoś, chociaż nie wiem. Mogłoby być szybciej jednak. Niestety oczekiwanie jest ciężkie. No, no, dawaj, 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 wierzę w ciebie. I już jest końcóweczka, już to wiem, że zaraz będzie kolejny. Jest! Azocik. Super. Bierzemy z powrotem nasze ORTG. Oddajemy. I azocik też kładziemy. Dobra, mamy to. Mamy ziemię jeszcze do schowania. Zapraszam Was też do zostawienia lajka, subskrypcji, jeśli jesteście nowym widzem. Oczywiście nie zmuszam do tego, to jest dobrowolne. No i przypominam o tym, że będzie prawdopodobnie live w czwarteczek. Tak? W czwartek pojawi się live. Zagłosowaliście już... Większość zagłosowała na godzinę od 18 do 21 oraz na fazmofobię, czyli chcecie, żeby mi serduszko wyskoczyło. <laughs> Więc będę strachał. Dobra. Przechodząc z powrotem do gry, bo za bardzo zagaduję was. Nam jest dosyć...
Ciekawą, bardzo ciekawą rzeczą. O, tutaj mamy gdzieś w pobliżu, bliżej do nam, więc wykorzystajmy to. Bo co ja będę tak daleko do nam jeździł, jak można... Chociaż, no tak, ja jestem... Nie pomyślałem. Nie mamy przecież, zagadałem się, sam siebie zagadałem i nie mamy pojazdu, więc musimy polecić w miejsce, gdzie mamy pojazd, czyli na startową lokalizację. Zmarnowane parę chwil. <laughs> Dobra, ale to szybko. Akurat Vesania jest tą planetą, która jest chyba mniejsza od naszej Sylwii. Chociaż teraz nie powiem szczerze, bo nie chcę skłamać. Ale dobra, musimy zabrać te rzeczy wszystkie ze sobą. Wszyściuteńkie. Co oznacza niestety, że na pewno musimy odłączyć to. Baterię musimy odłączyć. Musimy wziąć ze sobą tylko ORTG. Weźmiemy naszego Enujuki. Spakujemy tu. Na pewno wodór, azot, grafit. Już nie mamy prawie miejsca na tytan. Tutaj damy tytan. Zbiorniki damy tu. Wolfram, bo chcę wszystko za jednym zamachem. Dobra. Cieszy mnie się to, że mamy tą możliwość, aby ogarnąć to. Tylko bateria mnie martwi, prąd ewentualnie, ale dobra, będzie git. Do nam kompas. Do nam to w tamtą stronę, tak. Miejmy nadzieję, że tak. Że dobrze pojedziemy. Żeby nie było. Dobra. To mamy. Specjalnie na potrzeby odcinka też staram się mówić wyraźnie, ale póki co pewnie słyszycie, że mam zapchany nos. No niestety choróbska nie odpuszczają, ja mam takiego pecha, że lubią mnie choroby. Więc no niestety, tak jest już. Ale dobra. Zobaczymy się w momencie, kiedy będzie nam. Będziemy przy nam, bo po prostu oszczędzę czasu nagrywkowego dla was i będziecie mieli więcej materiału do obejrzenia, kochani. Także więc widzimy się po krótkim cięciu. Jestem, wróciłem. Dojeżdżamy już do nam, moi drodzy. O ile się nie wyłożymy zaraz tutaj też, a nie chciałbym tego, żebyśmy się nie wyłożyli. Trzeba to jakoś tak zrobić, aby było git. Dobra, można wyłączyć radarek, żeby już nie zasłaniał nam widoku. Okej, jeszcze tutaj. I oczywiście się musiał wywrócić dziadostwo jedno. Haha. No dawaj, dasz radę. Wierzę w ciebie, kochany. Dobra, jestem. Idziemy do nam i ogarniamy rzeczy. Dobra, to... Mamy to, to.
No, jeszcze ludzie do mnie piszą, jak zwykle. Dobra, no, wodór chciało. Ale to głośno, o ludzie. Dobra, wodór dodajemy. Aż sobie ściszę grę w słuchawkach. Chyba nie mamy tlenu zbytnio. Tak, nie mamy zbytnio tlenu. Dobra, podjedziemy sobie tu. Jak cała gra jest cicho, to nam musi być głośno. Dobra, mamy to. O, szybko zjadło. Fajnie. Zasoby szybko trawi. I tytanit. Pyk. Wybór substracji. Dziennik misji. Wyciąg, pyk. I bajty. Dalsza rafineracja. Mamy dostarczyć teraz odzyskanie prototypu na Desolo, rejestrator danych, tak? Bym musiał też zrobić takie coś. Dostarcz silikon do Nam i dostarcz węglik wolframu. O kurde, zaraz bardziej złożone są te rzeczy. Dobra, to na Desolo też trzeba znaleźć rejestrator i go wysadzić. To też byśmy mogli zrobić za jednym zamachem. Ale dobra, teraz trzeba wrócić jedynie do naszego łasika. Kompas. To w tamtą mańkę. Go, go, go! Wrum, bum, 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 bum. Także więc wrócę do Was po krótkim cięciu ponownie. Dobra, powoli dojeżdżamy do naszego statku i z góry zauważyłem teraz podczas nagrywania, że źle miałem podłączone słuchawki i prawdopodobnie zbierało szumy, więc z góry przepraszam, jeśli wystąpią szumy. Teraz powinno być lepiej, aczkolwiek przepraszam Was za to bardzo, za poprzednie szumy. Teraz powinno być lepiej. Miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję, że dużo tych szumów nie zebrało. Dobrze, że się skapnąłem w ogóle, że coś mi nie pasowało, bo byłby problem, oj, byłby problem. Mam nadzieję, że no, nie będzie takiego problemu. Dobra, dojechaliśmy do naszego jego lądownika. <clears throat> I jesteśmy zadowoleni. Pyk, pyk. Teraz tutaj ciebie, tutaj małą bateryjkę damy z powrotem. Tutaj gdzieś był tak mały wiatrowy i pyk. Dobra, zbiorniki można też od razu dać. Okej. Przyjaciela tutaj sobie podłączymy. I dobra, i lecimy na Desolo w sumie. Mamy dynamit? Czy nie? Nie, nie mamy dynamitu. Gałgan ze mnie. <laughs> Musimy lecieć jednak na Sylwię, a nie Desolo. Myślałem, że załatwimy też przy okazji na Desolo sprawy. Ale nie tym razem. Los chciał tak, że nie tym razem. Sylwia, Sylwiusia, kochana. O, o, o. Sylwia, pyk. Nie wiem, czy to Desolo, czy Karidor, chyba Desolo. Dobra. Jest lądowisko nasze, kochane. I pyk, lądujemy. I będą teraz FPS-y uciekać, jak zwykle. No cóż, niestety. Dobra, mamy to, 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 to. My tutaj tylko przyszliśmy po parę pierdół. Przy okazji otrzymać nagroda. RTG. Kolejne RTG. Wow, super. Okej, potrzebujemy w takim razie rejestrator, Desolo Expo Chip, wysadzić musimy go. Dostarcz silikon do nam i dostarcz węglik wolframu do nam. Dobra, silikon. Żywica, kwarc i metan. Żywica. Uuu. Żywicę mamy. Pyk, pyk. Kwarcu nie ma. O lala, amigo. It's problemo. Dobra, ogarniemy to raz, dwa. Pyk. Lecimy, bo tutaj był gdzieś kwarc pod powierzchnią naszej planety. Zium. Oj, ała, zabolało. Jest kwarc. Czekał na nas dziad. Dobra, kwarcyk sobie zbierzemy. I kwarc już jest. Węglik wolframu. Pytanie, gdzie teraz wolfram? Czy mamy wolfram? Mamy tytanit, ale czy wolfram? Tego nie jestem pewien. No niestety nie jestem tego pewny. Chyba nie mamy wolframu. A to jest już problem. Kwarc, żywica. I metan, tak? Nie mamy metanu. Super.
Gdzie tutaj się zbierało metan? Zasoby. Metan. Jest na Novius i Atrox. Dobra. A zasoby typu Wolfram jest Desolo i Kalidor. No to na Desolo musimy wskoczyć na pewno. Dobra. Czyli na Desolo trzeba lecieć w takim razie. Przy okazji po drodze mamy, więc jest to dla nas mały plusik. Tak to można nazwać. Chociaż grafit mamy, to bym wziął łazik nam, bo się przyda. Oczywiście jeśli taki mamy. O, oczywiście nie mamy łazika. A łazik z czego tutaj był robiony? Pakownik na pewno zrobię. Gazik złożony i aluminium. Aluminium i złożony mamy, więc kolejny gazik. Aluminium i złożony. Pyk. Się przyda. Kurde, mamy szczęście. Pakownik kolejny. Dwa pakowniki. Tutaj się nam gazik robi. Tylko kurde, nie wiedziałem, że jest ten gaz. No dobra, a na to natomiast na stop węglik wolframu, wolfram i węgiel. Węgla mamy dużo, więc to będzie bezproblemowo. Dobra. No szybciej, szybciej, szybciej. Oczekujemy tutaj. Dziękuję. Gazik sobie zamontujemy tutaj. To sobie zbierzemy. No przyjacielu, chodź. O. Posadź, pyk. Dziękuję. Dobra, lecimy na Desolo. Han Desolo. <laughs> Haha. Dobra. Desolo. Księżyc nasz. Desolo, witaj. Witaj, witaj, Desolo. O, tam mamy znacznik. A. Dobra. Desolo, Desolo.
Gdzieś tutaj mieliśmy lądowanie. Tam jest ten dziadowski pierdoła nasza. Dobra, wylądujemy tutaj. Zgarniemy ewentualnie wolfram z podziemi, jak będzie trzeba. A jednak nie, wolę lepiej nie. Jest zbyt ciężki teren. To już wolę pojawić się w miejscu, gdzie raczej byłem już. Dobra, to troszeczkę kawałek drogi będziemy mieli do przejechania jednak. I to nie mały kawałek drogi. To było gdzieś tu chyba. Miejmy nadzieję, że to to. Nie. Dalej nie to. Nie pamiętam miejsca. Ajajaj, pieseł, pieseł, pieseł. To tutaj było. Dobra. To tu, dobra. Teraz sobie przypomniałem. <clears throat> Dobra, to tutaj było. Chociaż nie mamy zbytnio, widzę, jak tego ogarnąć. Pa. No to nieźle, pieseł, nieźle. Dobra, polećmy bliżej tego już tam pierdoły i ogarniemy chociaż pierdołę, potem że się zajmiemy wolframem. Na innej planecie będziemy go brali, bo no, jest inaczej, widzę, że problem. O, tutaj może. Będzie w miarę blisko powinno być. Tak, w miarę bliziutko jesteśmy tam. Dobra, wróciliśmy jednak po namysłach. <laughs> Region kratery. Pyk, wypakuj, wypakuj. Pyk. ORTG. No ORTG, chodź tu. Dynamit. Dobra, i jedziemy. Tą mańkę. Wrum, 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 wrum. Kompas. Tak, dobrze. Co to za materiał tutaj jest? To jest cyna, czy mi się zdaje? Tak, cyna. Dobrze mi się zdawało. Ale ładnie wygląda ta cyna, muszę przyznać. Uuu, już, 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 spokojnie. Dobra. Tutaj mamy blisko, więc nie będę robił już cięcia. Na spokojnie sobie dojedziemy.
Ale teren jest, mogliby lepszy teren załatwić. Dobra, jest. Uju, bum. Dobra, tutaj to jest, widzę, że nieźle. Tego dynamitu tutaj dużo nie trzeba, wezmę sobie trochę. Detonujemy, uwaga, fire in the hole. Pyk. Uzyskanie prototypu. Śmieci, papa. Nie dostaliśmy Dobra, dostaliśmy expo chip. Uff. Kolejne. Teraz jest w tamtą mańkę. Widzę. Nam, pewnie. Ten desolowski nam. Dziennik misji. Odzyskanie prototypu, tak. No nie mogę zgarnąć. Cóż. Znajdź nam na Desolo. Dobra. Nam na Desolo jeszcze trzeba znaleźć. Dobra, tutaj wyjazd będzie cięższy, widzę. Ale to zobaczymy się... To jest już prawie koniec odcinka, ale pokażę wam jeszcze nam, żeby nie było. Więc widzimy się za chwilę. Dobra, a więc dojechaliśmy do kolejnego nam. Tym razem na Desolo. <laughs> Dobra, suńmy tutaj Expo Chip, zobaczmy. Śledzenie transmisji, bajty kolejne. Dostarcz nam aluminium, plastik. Widzę, chcę do tego nam. Materiały produkcyjne potrzebne są do analizy odszyfrowanych danych. Elektronika, miedź, cynk, silikon i węglik. Dobra, to do tamtego nam. Mamy dwa nam, tak. Aż dwa. Dobra. Więc w następnym odcinku musimy sobie ogarnąć plastik. Będziemy mieli. Stop aluminium mamy, więc to jest raczej plus już dla nas. Miedź to już będzie problem. I cynk też będzie, nie wiem, czy mamy cynk. Ale tutaj raczej cynk będzie na tej planecie, więc tutaj może wykopiemy. A silikon sobie ogarniemy w następnym odcinku też i węglik wolframu również w następnym odcinku. Także więc zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, a ja Wam dziękuję za ten kolejny wspaniały odcinek, kochani. Trzymajcie się i pożegnać Was. Uf, uf, cześć!